W rozmowie z Boxdelem, pomimo że razem robili film, lizali się po jajach, a na koniec Pandory zrobili sobie zdjęcie zwycięzców na Instagramie.
Myślałeś, żeby się wpierdolić w tego Wardęgę?
Muszę, stary, bo ja, ja kurwa, stary, jestem zajechany już tym wszystkim.
Ale nie jesteś pedofilem, ja o tym mówię otwarcie w filmie. No kurwa, tutaj na noże trzeba iść, nie?
Ja muszę, stary. Ja, ja, Sylwester, stary, za, za bardzo płynie na tej chmurce, stary. Nie podoba mi się to w chuj. W sensie uważam, że to jest niesprawiedliwe, że taki zarzut, stary.
Który rozpierdala całą wieloletnią karierę i życie. To jest są poważna sprawa.
Myślę, że w tym miejscu warto zadać sobie pytanie, jaki interes miał Konopski w tym, żeby ochronić Boxdela.
Nie chciałem wiązać się z fałszywym środowiskiem dookoła Federacji Fame, a szczególnie w jakikolwiek sposób biznesowo wiązać się z Boxdelem, kiedy dopiero co miała miejsce gigantyczna afera między innymi wokół jego osoby.
Widzę teraz żadnego potencjalnego przeciwnika na horyzoncie, okay. Bo rzeczywiście gdzieś tam tydzień temu wpadła całkiem interesująca oferta od Fame'u, ale pieniężna, a nie z danym przeciwnikiem.
Okay.
I byłbym za tym, żeby zrobić taką walkę.
Biznesowo wiązać się z Boxdelem.
I byłbym za tym, żeby zrobić taką walkę.
Biznesowo wiązać się z Boxdelem.
Siema, Baxto.
Cześć, byku.
Skoro nie chcesz mieć nic wspólnego z tym środowiskiem, to dlaczego pojawiasz się na galach po Pandorze?
Po prostu moralnie kompletnie by to ze mną nie grało i pewnie wielu z was by się na mnie zawiodło.
Ten film jest dobry, w sensie podoba mi się.
Konopski po swoim materiale był wielokrotnie chwalony przez czołowych polskich dziennikarzy za profesjonalizm i rzetelne podejście do tak poważnego tematu. Między innymi przez Krzysztofa Stanowskiego. Myślę, że z tą wiedzą nie popieraliby tak ochoczo tych materiałów. dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na kanale Goats pojawił się odcinek, który doszczętnie zszargał reputację Wardęgi, która i tak była nadszarpnięta, ponieważ Sylwester z YouTube'owego guru, szeryfa moralności, wyznacznika co dobre, a co złe, stał się obleśnym dziadem cieszącym się na widok dziewczyn robiących sobie krzywdę.
Jak Klaudia nie potrafi, to duś ją i elo. Podtapianie jest dozwolone.
Z detektywa zdolnego do rozwikłania najcięższych zagadek stał się seksistą produkującym masowo odcinki wypełnione soft porno. Potrzebna była zasłona dymna. Dlatego z nieba spadł mu Konopski z Pandoragate. Wardęga wykazał się niezwykłą szlachetnością podczas Pandory, był gotów poświęcić największy projekt swojego życia, Goats, tylko dlatego, że chciał się zachować jak prawdziwy facet i stanąć naprzeciwko wykorzystywaniu seksualnego dzieci. Ale czy na pewno? Wardęga zakończył współpracę z Boxdelem, obsmarowując go na prawo i lewo, tylko po to, żeby parę tygodni później zawalczyć w federacji, której właścicielem jest Boxdel, za rekordowe półtora miliona złotych. Dla porównania jest to więcej niż dostał Tomasz Adamek w swojej niedawnej walce z Mamedem Chalidowem na K S W Epic. I pomimo, że wykluczał możliwość ponownej współpracy z Boxdelem,
Natomiast ja nie mam kompletnie zaufania do Boxdela. Ja nie widzę aktualnie możliwości i płaszczyzny, żebyśmy razem działali.
Ja nie widzę aktualnie możliwości, żebyśmy razem działali.
Przyjął go na nowo do projektu Goats. Wardęga, odpowiadając na zarzuty, że sprzedał swoje wartości za rekordową wypłatę na Fame, próbował zbić ten argument tym, że to Fame nalegał na walkę, a on nie chciał się bić.
Rozumiemy, że masz duże zasięgi i chcemy ci dać odpowiednią kwotę, żebyś się zgodził zawalczyć.
Nie, zapytaliśmy się ciebie, za ile chcesz zawalczyć. Ty podkreślałeś, jakie masz zasięgi, jakie są teraz wyświetlenia, jaka jest twoja wartość.
Nie przypominam sobie, Krzysztof, czegoś takiego. Później się wydarzyła Pandora, ja już byłem niechętny na walki.
Niestety i tym razem kłamie. A wiem to, bo jestem osobą, do której regularnie pisał z propozycją walki. Również podczas negocjacji jego walki po Pandorze.
Byłem niechętny na walki.
Co dziwne, Sylwester na dwa dni przed walką, po dwóch miesiącach od Pandory, przypomniał sobie o tym, że nie spodobało mu się to, że wymieniłem z imienia i nazwiska Julię z Anglii. W tym temacie również się chętnie wypowiem. Ja świadomość o tym, że jest ktoś taki jak Julia, miałem już wiele lat temu, bo była osobą, która się przewijała na TeamSpeakach. Znałem ją z imienia i nazwiska, dlatego naturalne dla mnie było tak się do niej zwracać. Julia na parę dni przed pierwszym filmem w temacie Pandory zawitała u mnie na streamie i nie krępowała się, gdy zwracałem się do niej z imienia i nazwiska. Nick jej też był tym samym, który używa na Instagramie oraz na innych mediach społecznościowych.
Jeżeli typ publicznie likuje kilka razy imię i nazwisko dziewczyny, to co ja mu powiedzieć? Nitruś, proszę, nie rób tak. Nie chcę ci robić tutaj kłopotów, mimo że ta dziewczyna przerażona i usuwa swoje social media, ale wiesz, ja ci nie chcę robić kłopotów, proszę, nie rób tak. Ja już to powiedziałem u mnie na odcinku. Proszę, nie róbcie, nie likujcie tych dziewczyn. Ale ona sama gadała u Nitrozyniaka na live? To też mnie bardzo zastanawia. Gdzie gadała u Nitrozyniaka na live? I skąd on wie, że to jest jej prawdziwe konto? Przecież on robi live'y na Kiku, nie na YouTubie. Kik jest od niedawna, więc to by musiało być świeże jej konto. Skąd on ma pewność, że to jest na sto procent jej konto?
Po tym streamie postanowiłem się skontaktować z Julią i myślę, że odpowiedź, którą wysłała do mnie, idealnie zobrazuje jej podejście do Wardęgi Konopskiego i jak się czuje przez nich potraktowana.
Ja totalnie nie popieram tego, co Wardęga teraz robił po tej całej Pandorze, okej? Dla mnie to był naprawdę tak bardzo sensytywny temat i uważam, że Wardęga nie podszedł do tego, wiesz, z uczuciami, tylko po prostu, żeby moim zdaniem nabić po prostu wyświetlenia i w ogóle. Dlatego moim zdaniem on cały czas o tym mówi na live'ach, e, o tej Pandorze nadal po prostu, żeby, wiesz, wyświetlenia się zgadzały. Ja do ciebie naprawdę nic nie mam. Totalnie nic do ciebie nie mam, bo ja wiem, że ty po prostu widocznie nie wiedziałeś, że, że w ogóle prosiłam, żeby nie, wiesz, nie mówić o mnie imieniem i nazwiskiem, bo z tego co widzę, no to Wardęga i Konopski w ogóle do ciebie nie napisali, o co ich prosiłam, więc dla mnie to jest po prostu trochę nie dziwne, tylko po prostu żałosne, że, że wiesz, że mnie okłamali też w tej sprawie. I dla mnie to jest po prostu głupie, ża- żałosne, nie? W moich oczach przynajmniej, żeby na tym wszystkim nadal sobie nabijać wyświetlenia i w ogóle, bo to jest mega wrażliwy i, wiesz, obrzydliwy temat, żeby sobie na tym tak nabijać wyświetlenia i Nadal to wszystko ciągnąć i prowokować, gdzie to już jest w prokuraturze i w ogóle i się zajmuje tym policja, a nie, wiesz, on nie musi już się o tym wypowiadać, ale nadal się wypowiada, właśnie nie wiem po co. Raczej wątpię, żeby to robił, wiesz, żeby to zanikło pod moralność, prędzej właśnie pod wyświetlenia, moim zdaniem. Dlatego moim zdaniem po prostu ignoruj jego te zaczepki, bo to jest po prostu moim zdaniem żałosne. Jeżeli chcesz być, wiesz, tą lepszą osobą, to po prostu mu nie odpowiadaj i, i tyle w sumie. Bo on właśnie też nakręca specjalnie, nie wiem po co, może dlatego, że ma właśnie tą walkę. Wiesz co, dla mnie to jest po prostu wszystko żałosne, jak on się zachowuje po tej całej Pandorze. No serio, na nikogo nie mogę liczyć w tych czasach. Nawet w takiej sytuacji wtedy nie mogłam na nikogo liczyć.
Pokażę Wam rozmowę Boxdela z Julią i myślę, że raz na zawsze zakończę ten temat. No ale dobrze, kim jest Julia w materiałach o Pandoragate? Julia to dziewczyna, do której Stuart pisał obrzydliwe rzeczy i spotkał się z nią w Anglii. Julia to też ta słynna dziewczyna, do której Dubiel wysłał sławną głosówkę
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stuarta, tylko ja i moja czternastka.
i do której Boxdel pisał o kiełbasie i mistrzu M M A Śląska.
Michał pisał o byciu wysokim mistrzem M M A Śląska z dużym przyrodzeniem.
Julia była kluczowym elementem dla Wardęgi Konopskiego, ponieważ bez jej wiadomości nie byliby w stanie wciągnąć w tę historię nikogo poza Stu. Co na ten temat myśli sama Julia? Posłuchajcie jej rozmowy z Boxdelem.
Ja to robiłam dla swojego dobra, bo myślałam, że, że dostanę sprawiedliwość wobec Stuarta, nie ciebie, albo kurwa Marcina, okej? Ja tutaj mówiłam o Stuarcie.
Wiem. Słyszysz?
Julia również poinformowała o tym Wardęgę, o czym świadczą te e-maile. Nie sposób oczywiście nie poruszyć tematu Marcina Dubiela, który bardzo często przewija się przy każdej mojej wypowiedzi. Zarówno Konopski, jak i Wardęga zarzucają mi bycie jego adwokatem. Tak więc dzisiaj chciałbym uzupełnić Waszą wiedzę odnośnie tego, co ja wiem, dlatego nie sposób tego nie poruszyć. Po raz pierwszy usłyszycie fragmenty rozmowy, która została zarejestrowana po filmie Wontora z Olciak i prowadzą ją Stuart Barton i Marcin Dubiel. Przypomnę tylko, że ta rozmowa odbywa się w momencie, gdy o Marcinie nagrał jeszcze Sylwester Wardęga i nie był zamieszany w całą aferę.
No hej.
No.
Co tam?
Kiepsko, no.
Z czym kiepsko?
No z wszystkim nie.
Mhm.
A co się dzieje?
No nic, no wiesz, no mi się kurwa dostaje coraz bardziej, po prostu czuję, że kurwa zaraz ja będę nie wiadomo kim, kurwa, czeku, będę, wiesz, jakby osobą, która kryła kurwa pedofila, no. Gdzie kurwa ja o niczym kurwa nie wiedziałem, no. Ale wiesz, Stuart, no te wiadomości kurwa wyglądają tragicznie.
No ja rozumiem te wiadomości, ale to mi się wydaje, że to jest zorganizowane wszystko.
Ale co jest zorganizowane? No Stuart, kurwa, jest czarno na białym, że wiedziałeś, że ktoś ma kurwa trzynaście czternaście lat i kurwa pisałeś takie rzeczy o tym basenie, nie o basenie, kurwa.
Nie, nie. Nie jest tak napisane. Właśnie to jest wyciągnięte stary z kontekstu, mi się wydaje wszystko.
No ale to tobie się wydaje, no kurwa, to widziałeś sobie, przejrzałeś sobie swoje wiadomości?
Tak, widziałem ten film.
No ale czy mówię, czy widziałeś swoje kurwa te wiadomości z tego, wiesz, skoro ktoś kurwa ma dostęp do takich wiadomości, to też powinieneś mieć, to musisz kurwa chyba sprawdzić, że kurwa, skoro ktoś, skoro, stary, no, ona kurwa wprost ci mówiła, ile ma lat, kurwa, no.
Nie, nie widziałem. Nie widziałem tego, takiej wiadomości.
To ile ty myślałeś, że ona ma lat?
Nie wiem, no nie uważałem, że tak.
Mi się wydaje, że z tą jak kurwa najbardziej się oberwie i wiesz, jakby dla mnie, dla mnie to jest kurwa kompletnie niezrozumiałe, ponieważ ty pamiętam, jak byłeś w Manchesterze i mi mówiłeś, że ona ma szesnaście lat, ty mi tak sam kurwa powiedziałeś. I co, i teraz się nagle okazuje, że ona czternaście miała?
Nie, to niemożliwe.
No ale patrzyłeś jej kurwa do dowodu? Do, albo do, do kurwa legitymacji?
Nie no, ludzi będę legitymować, no. Nie no, ja spotkałem się z nią, jak była starsza, stary. Poza tym do niczego nie doszło i w takim, z takim mindsetem byłem i się z nią spotkałem, tak?
No to ile ona wtedy miała lat?
No to nie wiem, piętnaście szesnaście, nie?
No ale jak ty kurwa możesz tego nie wiedzieć? No kurwa człowieku, no kurwa posądzają kurwa ciebie o pedofilię, a mnie o to kurwa, że kryłem pedofila. No to kurwa jak możesz tego nie wiedzieć?
No mówię ci, że tak było, Marcin, no.
No ale jakie masz kurwa na to potwierdzenie? Czym się kurwa ma, mam bronić?
A jakie ona ma potwierdzenie, że było inaczej?
No kurwa swój wiek!
No ale gdzie tak jest napisane, że w tym czasie, u tej i tej godzinie i że coś z nią robiłem, stary?
Nie mówię, że robiłeś, ale skoro kurwa...
To jak nie robiłem, to nie ma tematu, stary.
Ale ty popatrz, co ty pisałeś, ty człowieku, kurwa, pisałeś do trzynastolatek, dziko, kurwa, nie chcesz...
Jakby nie rozumiem.
Człowieku, ten film, jak go wczoraj zobaczyłem, to jest wstrętne, kurwa. Rozumiesz, to jest wstrętne.
Nie pisałem, jak miała trzynaście lat.
Ja naprawdę, Stuart, nie chcę, kurwa, przez ciebie pierdolnąć.
No ja też tego nie chcę, ale ty nie masz nic na sumieniu i nie jesteś z tym powiązany, stary też.
Ale wychodzi jakbym, ale wychodzi jakbym kurwa cię nie wiadomo w czym krył.
No ale taka nie jest prawda, Marcin, tak? Zresztą wątpię, że będą ciebie wciągać teraz, yy, jadą na, kurde, D J Palaside'a, Boxdela, jakichś innych ludzi wciągają.
Czemu kurwa ty to w ogóle pisałeś?
Nie, szczerze mówiąc, nie kojarzę. Nie kojarzę tamtych czasów praktycznie i tych sytuacji w większości, które są wypominane. I ja wiem, że też Julia próbuje ludziom wmówić, że ja z nią coś robiłem, co jest kłamstwem. Nie wiem, czemu to robi.
No to teraz, jak już mamy taką samą wiedzę,
Ja jeszcze po tym wszystkim tutaj, ja wam ogólnie nie przeszkadzam w oglądaniu, ale to są dwie rzeczy, które się nie pojawiły. Po pierwsze, że no z jednej strony Marcin zarzuca, ja to zresztą powiedziałem mu, nie, że z jednej strony Marcin zarzuca mu, ale kurwa, ty, ona była nieletnia, a z drugiej strony też musiał mieć świadomość, ja mu to zresztą powiedziałem, też musiał mieć świadomość, bo ona sama mu napisała, że ma czternaście lat, bo go poprawiła z trzynastu na czternaście tam y, swego czasu. On twierdzi, że nie przykładał do tego uwagi. A drugą rzeczą jest, ja tą rozmowę słyszałem już w październiku, ale i powiedziałem Marcinowi, że żeby zamiast wrzucał te chujowe filmy, które wrzucał, czemu tym się nie posłużył. No i prawnik mu powiedział, że w momencie, kiedy on by dostał zarzuty, których nie dostał koniec końców, yy, to mogliby go oskarżyć przez tą rozmowę o mataczenie. Więc no, ale tak jak mówię, niech każdy sobie sam wyciągnie wnioski, nie?
możecie sobie myśleć, co chcecie. Ja oczywiście nic wam nie będę sugerował. Następnym tematem jest Justyna Suchanek, od której de facto rozpoczęła się Pandoragate. Justyna w dwa tysiące dwudziestym roku oskarżyła na Instastory bezimiennie kogoś o wykorzystywanie dzieci. Była z tym na policji. Policja niestety nie wszczęła śledztwa i temat ucichł. Po paru latach podczas Pandory okazało się, że chodziło o Stu i na dowód dostarczyła wiele screenów z ich rozmów, gdzie zarzuca mu niezdrową fascynację małoletnimi dziewczynkami.
Narracja pojawia się w konwersacji z Suchanek z dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy to Justyna jest na niego wściekła, gdyż odkryła, że spotykał się z kolejną, inną nieletnią.
Pojęcie wiekowe jest uzasadnione od kraju i praw, które są.
No ja niestety mam mieszane uczucia w tym temacie, bo prawdą jest to, że ona bardzo przysłużyła się sprawie, dostarczając dowody na Stu, ale z drugiej strony te screeny pochodzą z dwa tysiące siedemnastego roku, a ona jeszcze przez parę lat po tym żyła z nim w jednym domu, przyjaźniła się z nim i zaczęła działać w temacie dopiero w momencie, gdy Stu związał się z Fagatą i stało się dla niej jasne, że nigdy nie będzie w związku ze Stu. Oczywiście na poprawkę biorę jej problemy psychiczne, dlatego koniec końców nie chcę jej oceniać.
I na koniec wracam z tytułowym pytaniem, które zadałem na początku tego filmu, a mianowicie, czy Wardęga i Konopski rzeczywiście zasługują na wasze zaufanie?
No. I jeszcze, kurwa, trzy zdania ode mnie na koniec, a mianowicie chuja wszyscy jesteście warci. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o osoby, które zostały tu poruszone. I kurwa fałszywi strasznie dla siebie, nie? <laughs> Ale nie mówię, nie mówię o widzach teraz, nie? No. Na pewno nie bardziej jak ty Dubiel i Boxfel. Słuchaj, ja wam powiem tak. I wam teraz powiem i wam przewidzę przyszłość. Wardęga na to odpowie, Konopski na to odpowie, część ludzi kurwa pójdzie za nimi, bo oni są dużo bardziej inteligentni od nas i robią wszystko dużo lepiej. Ale jest jedna rzecz, której kurwa nie będą w stanie z siebie zmazać, a mianowicie ani to, że kurwa Konopski pomagał Boxdelowi, którego potem kurwa krytykował na każdym kroku, ani to, że Bo- Wardęga zarobił rekordowe pieniądze na temacie pedofilii wśród youtuberów. I to w sumie tyle ode mnie. A mi to co kurwa możecie zrobić? Nic. Ja jestem i tak wyautowany kurwa z YouTube'a, więc nawet się nie opłaca mnie <laughs> dotykać. No. Nie pomyślałeś, że to może być fake, że pomaga Boxdelowi? Wiesz co, być może Sylwester Wardęga gra w szachy trzy, gra w szachy trzy D albo nawet w sześć D w swojej głowie yy, i to wszystko przewidział, tylko z punktu widzenia ofiar, które, które mu yy, powierzyły swoje sekrety i powierzyły swoją historię, to jak to wyglądało? Wyglądało to tak, że w październiku, w październiku jest im przyjacielem i, i im pomaga, a w grudniu kurwa wrócił do osoby, o, które, na którą one mu kurwa zeznawały dużo wcześniej. No. I jeszcze chciałbym poruszyć jedną rzecz, bo ten film nie był dokończony. Yy, ja nawet zresztą wczoraj po live'ie, no to widać, że o czwartej, sobie krótką yy, <laughs> sobie krótki ten napisałem, bo to nie jest do końca tak, że Sylwester Wardęga i Konopski yy, nic dobrego nie zrobili. A to zresztą sobie odpalę i przeczytam. Też takim głosem, żeby nie było. No. To mogę ten? Czy będę to gdzieś wrzucał? No właśnie to też jest, to był jeden z głównych problemów, dlaczego to jeszcze nie wyszło, bo yy, za bardzo nie było, za bardzo nie było gdzie tego wrzucić, nie?
Beka z was ten fragment osłuchany w ogóle nie... A czy, czy, dlaczego wy nie rozumiecie, że to nie jest ani film Marcina Dubiela, ani Boxdela, tylko mój? Co trzeba powiedzieć? Co trzeba powiedzieć? Zarówno Boxdel, jak i Marcin, z racji tego, że ja nie posiadam na obecny, na obecny moment yy, ani już pełnego sprzętu do nagrywania, ani tym bardziej osoby, które mi by na przykład zanimowały intra, czy ten film zmontowały. Znaczy mógłbym o to Jasia poprosić, ale nie chciałem go wpierdalać kolejny raz. Jakby już, już raz go poprosiłem, żeby pojechał nagra, nagrać film z Olciak i yy, pojechał nagra, nagrać film z Olciak i i kurwa potem mu się dostawało tylko za to, że wiesz, nagrał, nagrał wywiad, który, yy, który treściowo nie dowiózł. Yy, więc oni mi użyczyli swoich ludzi i swój sprzęt. No. Czekajcie chwilę. No. No.